Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, ależ się za Wami stęskniłam. Słuchajcie, ostatnio karta mi się zepsuła do aparatu, no i tak e, jakoś nie po drodze było mi ją kupić, w końcu ją mam. Mam Wam dzisiaj do pokazania nowe ciuchy. Jak widzicie, już coś tutaj nałożyłam na siebie, co chciałabym Wam pokazać. Będzie to zamówienie z Shein, nieduże, ale chciałabym Wam bardzo pokazać, jak te, jak te ubrania mi się sprawdziły, czy w ogóle, bo jak wiecie, ja już wielokrotnie współpracowałam ze sklepem Shein, ale dawno nic nie zamawiałam, stąd um, sami zobaczycie, jaka jest moja opinia. Ta bluzka to po prostu nie mogę się na nią napatrzeć, jest piękna, także zapraszam Was serdecznie do oglądania tego filmu i zaczniemy właśnie od tej bluzki. Słuchajcie, pokazuj, pokażę Wam tutaj ją w całości, jak ona wygląda, żeby tutaj mi włosy nie zasłaniały. Jak widzicie, ma bardzo duży dekolt. Tutaj też pewnie już zauważyliście, że jest krótka, nie chcę się tu rozbierać przed Wami, ale zobaczycie na pewno na przebitce. Jest to bluzka typu właśnie taki top, crop top, wycięta z dużym dekoltem, jak widzicie, no i z przepięknymi rękawami. Ja Wam powiem, że jestem niesamowicie zadowolona z wykonania tej bluzki, bo przepięknie tutaj jest dopasowana, nic nam tu nie ucieka. Czasami trzeba uważać, żeby wiadomo, to gdzieś za daleko w dół nam nie poszło, ale tak poza tym jest wszystko super. I co mi się podoba, to te rękawy. One i tak dobrze siedzą. Powiem Wam szczerze, że zamawiałam już coś z Shein i z tymi rękawami było różnie. One często gdzieś tu uciekały, gdzieś odstawały, a te wyglądają ładnie z przodu, z tyłu. Zobaczcie sami, wszystko jest super e, zrobione i te rękawy są po prostu boskie. Także z bluzki jestem bardzo zadowolona, ale do bluzki dochodzi też spódnica. Do bluzki dochodzi spódnica i również jest udana, tylko że jest małe ale. Bo ta spódnica, myślałam, że będzie miała troszeczkę inny materiał. Ona nie jest rozciągliwa, ten materiał się nie rozciąga, stąd wchodzi na mnie na bardzo, bardzo na styk i przez to, że jest bardzo obcisła, a ten materiał nie jest rozciągliwy, to mam wrażenie, że troszkę spłaszcza mi tyłek, ale no nie ma dramatu, bardzo ładnie jest też wykonana, nic tu się nie pruje. Jeśli chodzi o wykończenie, to ma takie tutaj, widzicie, taką koronkę jak moja bluzka, więc wszystko super do siebie pasuje. Podoba mi się też bardzo, że ma taki wysoki stan, rzeczywiście jest pięknie dopasowana. No mogłaby być tylko rozciągliwa, bo jednak ja zamówiłam X S, co zawsze zamawiam właśnie w takim rozmiarze, no a ona już tak ledwo, ledwo, powiem Wam, że na mnie wlazła. Przepiękne są te kolory, słuchajcie, na lato coś pięknego, jestem zakochana, szczególnie do opalenizny będzie przepięknie wyglądać. Teraz mam Wam do pokazania dwie spódnice. Zamówiłam sobie spódnicę taką zwykłą, różową, z myślą e, o tym, że pójdę w niej do pracy. Zależało mi na czymś z wysokim stanem, nie chciałam czarnej, nie chciałam białej, Chciałam coś właśnie takiego pudrowego. Jak widzicie, ona ma też taki paseczek z klamrą, który ładnie właśnie wygląda, jak jest przepasany w talii. No i bardzo fajna jest ta spódnica, tylko że znowu jest małe ale. Ta spódnica niestety bardzo mi prześwituje. Ja będę musiała coś wymyśleć z nią, dlatego że wygląda pięknie, kolorek jak widzicie jest super, ładnie się też układa, chociaż znowu myślałam, że będzie tutaj jakaś taka troszeczkę węższa, a jest taka... Wiecie, ja miałam kiedyś taką sukienkę w kratę z Shein i ona bardzo mi się sprawdziła fajnie, była niesamowicie fajnie dopasowana, też taka z wysokim stanem i to przepięknie wyglądało. Tak myślałam też, że będzie z tą spódnicą, ale niestety ona jest na dole troszeczkę szersza, a mi bardziej zależało na um, obcisłej. Jakby była obcisła, ale nie do końca. Może to ja po prostu jestem za szczupła. Niemniej to jest rozmiar X S, bardzo ładnie wygląda, ale tak jak mówię, ostatnio chciałam ubrać ją już do pracy i nie wyszło, bo materiał prześwituje. Wybrałam sobie jeszcze jedną spódnicę, taką bardziej już w klimacie letnim. Bardzo mi się spodobała, bo gdzieś ją widziałam u kogoś na zdjęciu lub na jakimś filmie, jakiejś blogerki też właśnie testowała, przymierzała ciuchy z Shein. No i bardzo mi się spodobała na niej, stąd zamówiłam sobie taką spódniczkę. Jest przepiękna, jak widzicie, te kwiaty są takie śliczne, słodkie, biała, będzie pięknie wyglądała teraz na lato do jakichś szpileczek, no po prostu cudo do opalonej skóry. Ale jest znowu jedno ale, ona jest troszkę na mnie za szeroka, to jest rozmiar X S. Podoba mi się, że Shein teraz ma napisane wszędzie rozmiary i firmę, bo czasami trafiałam na jakieś różne metki, a teraz wszystko jest tutaj ładnie opisane. Ona jest troszeczkę za szeroka i tak samo tutaj na dole też jest troszeczkę za szeroka. Ona po prostu nie obciska moich nóg, wiecie, tak nie obciska mojej całej figury, tylko gdzieś na dole troszeczkę za bardzo się rozszerza, co mi się nie podoba, bo to znowu jest ten materiał taki nierozciągliwy. Szkoda, ja myślę, że ja, ja myślę, że ją zwężę, dlatego że ona mi się bardzo podoba, przepięknie wygląda. Mogę też ewentualnie troszeczkę wyżej ją podnieść w talii i nałożyć sobie tutaj pasek, to też całkiem fajnie wygląda. No mogłaby być odrobinkę węższa, ja postaram się coś z nią skombinować, bo jak widzicie jest przepiękna. No i jeszcze jedna tylko rzecz mi została, to będzie sukienka, w której jestem zakochana, nie mam kompletnie zastrzeżeń, jest po prostu idealna. Bardzo zależało mi na takiej sukience, która będzie też do adidasków, wiecie, na co dzień, nie tylko do szpilek. No i to jest idealna sukienka w przepięknym kolorze, ja się zakochałam w tym. Ja lubię ogólnie bardzo stonowane kolory, ale na lato czasami lubię też coś kolorowego. No a to jak zobaczyłam, to po prostu pomyślałam, z jakimi sneakersami, adidaskami będzie wyglądać Cudnie i co mi się podoba szczególnie to to, że ona, jak widzicie, jest taka e, obcisła e, i ona się poddaje, jeśli chodzi o ciało, fajnie przylega, jest taka strzępiona, może nie strzępiona, ale fajnie będzie się układać, czy to na pupie, czy w ogóle na całym ciele. E, tutaj góra też fajnie się dopasowuje, no a ten kolor jest po prostu na lato, do opalenizny obłędny. Ona na em, stronie wydawała się troszeczkę dłuższa, więc się zastanawiałam wtedy, czy ją rzeczywiście wziąć, skoro jest taka długa. No ale słuchajcie, jak ją zobaczyłam na sobie, to po prostu byłam zachwycona, przyszła jeszcze lepsza niż jak była na stronie. Wygląda pięknie, ten kolor jest obłędny i właśnie wyobrażam sobie ją do jakichś adidasków, coś takiego, wiecie, na luzaku, wygląda super. Kochani, to by było dzisiaj wszystko, taki dość szybki film. Mam nadzieję, że któreś z ciuszków Wam się spodobały. Dajcie znać, czy zamawiacie w SHEIN, bo jestem bardzo ciekawa, jak u Was z tymi rozmiarami wygląda. SHEIN ma teraz naprawdę fajną ofertę. Ja zostawiam Wam w opisie wszystkie linki do tych ciuchów. Będę miała też dla Was zniżkowy kod, także on się też znajdzie na pewno w opisie pod filmem. Zapraszam Was do komentowania, do subskrypcji i widzimy się oczywiście w kolejnym filmie. Pa, pa!